Zainteresowanie tym tematem było naprawdę duże, stąd nasz materiał. Mieszkańcy obawiali się, że udzielona przez WODNIK-a pożyczka Jeleniogórskiemu Towarzystwu Budownictwa Społecznego sprzed kilku lat ma wpływ na wzrost stawek za wodę i ścieki w nowej taryfie. Na początku poprosiliśmy o komentarz prezes Katarzynę Wierską-Kuberek.
Pożyczka udzielona J T B S-owi chyba z dziesięć lat temu, o ile dobrze pamiętam, nie ma wpływu na cenę wody. Powiem dlaczego. Ponieważ ona nie jest wpisana w tak zwany odpis czy, czy straty i wtedy trafiłaby w cenę wody. Ona nadal jest co roku wskaźnikiem z umowy waloryzowana i stanowi przychód dla spółki. Czyli absolutnie nie znajduje się dzisiaj w koszcie. Czyli nie jest częścią taryfy i nie jest przekładana na mieszkańców.
Czy jest szansa na odzyskanie tych pieniędzy?
Oczywiście, że tak zakładamy. No gdyby nie było szansy, to byśmy to umorzyli, wpisali w straty, ale tego nie robimy. Co roku przedłużamy ewentualnie aneksem e, obowiązującą umowę razem z wskaźnikiem waloryzacji na kolejny rok i zakładamy, że J T B S w tej czy innej formie e, będzie w stanie nam tą pożyczkę spłacić.
Jak na razie z trzech i pół miliona złotych pożyczki w trakcie ostatnich dziewięciu lat spłaconych zostało ponad osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Nie w gotówce, a w nieruchomościach, które WODNIK otrzymał, a później sam musiał sprzedać. W zasobie spółki pozostaje jeszcze część zaznaczona w tabeli na biało, której wartość wyceniona została na sto piętnaście tysięcy złotych. Informacje na ten temat przesłał do naszej redakcji rzecznik spółek miejskich Zbigniew Rzońca, który w tekście zaznaczył, że zgodę na pożyczkę udzieliło walne zgromadzenie z dnia czternastego listopada dwa tysiące dwunastego roku w osobie ówczesnego zastępcy prezydenta Huberta Papaja.
Prezes WODNIK nie dysponuje środkami finansowymi.
Poprosiliśmy go o komentarz.
Wszystkie decyzje w mieście podejmuje prezydent. dziesięć lat temu prezydentem był pan Marcin Zawiła i wszystkie decyzje były podejmowane za jego wiedzą, zgodą, działając z jego upoważnienia. Ja dzisiaj jestem bardzo zdziwiony, że ta sprawa trwa nadal. Trwa ponad dziesięć lat. I tu jest pytanie, co przez te dziesięć lat się wydarzyło. Co przez te dziesięć lat wykonały władze spółek, ówczesny, obecny prezydent. Dlaczego ten temat cały czas jest aktualny?
Wydaje się, że to pytanie nie może być skierowane przynajmniej jak na razie do obecnej prezes WODNIK-a, która swoją funkcję objęła niespełna rok temu.